Więc w końcu po 3 miesiącach oczekiwania dostaliśmy 13 odcinek 16 sezonu i dzisiaj go wam przedstawię. Zanim jednak zaczniemy, koniecznie subskrybujcie ten kanał, aby żadne newsy was nie ominęły. Wbijamy tutaj 1000 łapek w górę, no i dziękuję wszystkim wspierającym i już przechodzimy do odcinka. Niestety odcinek jest po chińsku, więc no nie powiem wam, co oni mówią, ale no można się domyślać. Cały odcinek zaczyna się z retrospekcji z całego życia Harumi, jeśli tak to mogę powiedzieć. Po prostu mam przedstawione wszystkie najważniejsze wydarzenia z jej życia, to jak pożeracz światłów zabił jej rodziców, no i tak dalej. Aż w końcu Harumi pojawia się w jakiegoś typu zaświatach, wszędzie jest fioletowo wokół i także mamy czarną kulkę, która oczywiście jest mrocznym władcą, no i ma się co oszukiwać, jest po prostu bardzo podobna do tego z drugiego sezonu. Rozmawiałem sobie chwilę, nie wiem o czym, nie mam pojęcia, ale mroczny władca w pewnym momencie po prostu opętuje Harumi, wchodzi w jej ciało. I Harumi z martwych wstaje, a w jej rękach pojawia się jeden z fioletowych kryształów, czy też różowych. No i wychodzi z gruzów z budynku, który się zawalił pod nią i podróżuje ona do świątyni Oni. W ogóle sobie przypomina tam, jak walczyła z Lloydem, no i wsadza ten kryształ w środek jakiegoś monumentu kamiennego po prostu, tam gdzie były maska chyba, nie pamiętam. No i ożywia się wszystko, pojawiają się kryształy, a w jednym z tych kryształów w środku znajduje się mroczny władca, czy też kryształowy król. Tutaj szczerze też nie mam pojęcia, o czym rozmawiają, ale wydaje mi się, że tutaj mroczny władca po prostu przedstawia jej plan, jaki ma plan, jak podbić Ninjago i wydaje mi się, że nakłaniają do zakupu Zemstone'a przez następną scenę, gdzie podróżuje ona do Shintaro. Ona tam po prostu była sama, rozmawiała sobie z Vangelisem i najlepsze jest to, że dosłownie jest to scena, która wydarzyła się kilka sekund przed tym, jak ninja weszli do pokoju Vangelisa. Widzimy dosłownie, naprawdę tutaj Harumi się ukrywała za tronem Vangelisa i tam ninja stali, niesamowite jest to. I tak, potwierdziła się ta teoria, że Harumi była w 15 sezonie na polach ryżowych, ukrywała się ona tam, niestety nie wiem dlaczego, pewnie po prostu chciała ten Zemstone wziąć, no ale ninja przeszkodzili, bo tutaj nie rozumiem, co mówią, no. I okazuje się, że ten cały plan wyjawia Lloydowi, no i pewnie jest zszokowany po jego reakcji, tak wnioskuję. Rozmawiałem chwilę, nie mam pojęcia no niestety o czym, ale no pewnie się przekonamy niedługo. I dowiadujemy się, że Lloyd był na miejscu tego budynku, tam gdzie ten budynek się zawalił i szukał on Harumi. I w ogóle ciekawe jest to, że widzimy Lloyda z 9 sezonu w stylu animacji ze 16. Naprawdę jest to całkiem ciekawe i widzimy, że Lloyd tutaj właśnie szukał Harumi, niestety jej tam nie było. No i Lloydowi udaje się jakoś uwolnić, jest on jednak bezradny, no bo jego moce są blokowane przez Zemstone i przychodzi pan F, który po prostu go powstrzymuje. I na tym kończy się ten odcinek. Naprawdę szkoda, że nie rozumiem nic, co mówią. Trzeba było się chińskiego nauczyć, taka jest moja opinia na ten temat. Ale napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym odcinku. Ja się naprawdę jaram tym odcinkiem, według mnie jest genialny. Sam pomysł naprawdę fajnie został to zrealizowane. Niestety no, nie wiem, co mówili. <laughs> No ale zobaczymy najprawdopodobniej już niedługo, co mówili po prostu w tym odcinku. I jestem też ciekaw, kiedy pojawią się kolejne odcinki. No i koniecznie zachęcam was do obejrzenia tej teorii, w której mówię o tym, że wszystkie serie LEGO łączą się z Ninjago.